Dzień dobry, witam Państwa z domowego zacisza podczas kwarantanny Zostań w domu. Nie mam tu prawdziwego studia telewizyjnego, ale co nieco udało się zaaranżować. Dziś opowiem o ciekawym zjawisku, jakim są stacje radiowe na falach krótkich nadające dziwne dźwięki. Takie swoiste buczenie, brzęczenie, piszczenie i tym podobne. Takie jak to. Raz na pewien czas rytmicznie nadawany dźwięk cichnie, a zamiast niego w eter wysyłane są tajemnicze komunikaty zawierające cyfry i słowa kodowe zakończone rosyjskim słowem priom, czyli odbiór. Później dźwięk pojawia się znowu, aż do następnego podobnego komunikatu. Całą dobę, przez cały rok, z wyjątkiem krótkich przerw spowodowanych zapewne konserwacją sprzętu albo awariami. Wokół tych stacji narosło wiele legend, począwszy od najdziwniejszych, jakoby służyły one do kontroli umysłu lub były częścią odpowiedzi na atak i gdy tylko brzęczenie lub piszczenie ucichnie, to wystartują rakiety międzykontynentalne, oczywista bzdura. Aż po tezy, jakoby to była tylko zasłona dymna, która ma ukryć przed ludźmi fakt prawdziwej komunikacji. Gdzie jest prawda? Proszę Państwa, gdzieś obok. Ale w wielu legendach jest jej ziarenko. Proszę Państwa, to nie jest audycja z okazji pierwszego kwietnia, mimo to, że data jest bardzo blisko. Odrzucamy to nieudokumentowane teorie o wszelkich kosmitach, kontroli umysłu. Przekażę Państwu to, co wiemy o tych stacjach na pewno. Wszystkie informacje zaprezentowane tutaj pochodzą albo z nasłuchów, albo z otwartych źródeł. Część z tych źródeł jest w języku rosyjskim. Zacznijmy zatem od pierwszego mitu, czyli opowiem o tym, czym te stacje są naprawdę. Są to stacje wojskowe, należą do struktur wojsk łączności Armii Federacji Rosyjskiej. Skąd to wiadomo? Po pierwsze, są aktywne w paśmie fal, z których korzystają stacje wojskowe. Po drugie, radioamatorzy już dawno przeprowadzili namiary, które wskazały na obszary, w których znajdują się jednostki wojskowe. Część z tych obszarów jest nawet oznaczona na mapach Wikimapii. Namiary były prowadzone z różnych krajów, przez różnych nasłuchowców, przy pomocy anten kierunkowych, a także odbiorników definiowanych programowo, synchronizowanych do bardzo precyzyjnego źródła czasu. Po trzecie, rosyjscy nasłuchowcy wielokrotnie podjeżdżali w okolice nadajnika z odbiornikiem, by przekonać się, że ten czy inny sygnał jest emitowany właśnie z pobliskiego ośrodka łączności. Oto jeden z takich filmów.
Widać silny odbiór sygnału na bardzo skromnej antenie wewnątrz samochodu. Z kolei inny opublikowany film pokazuje odbiór przy całkowicie odłączonej antenie z włączonym tłumikiem w przenośnym odbiorniku, co jednoznacznie świadczy o tym, że sygnał był odbierany na fali bezpośredniej i to blisko nadajnika z widocznych w tle anten nadawczych. Oto ten film. W okolicy znajduje się jednostka wojskowa i na wojskowy rodowód podobnych sygnałów wskazuje także mnóstwo wspomnień i komentarzy na rosyjskojęzycznych forach. Pozostaje pytanie, po co taka stacja, skoro Rosjanie mają własne wojskowe satelity telekomunikacyjne? Proszę Państwa, radzieckie, a później rosyjskie wojska posiadają plany ciągłości działania obejmujące również utratę łączności satelitarnej. Cały czas korzystają z łączności głosowej, telegrafii na falach krótkich. Część komunikatów przekazuje się ręcznie za pomocą wiadomości wysyłanych alfabetem Morsa, jak w latach czterdziestych. Jest to zapasowy kanał komunikacji, który nadal się ćwiczy i wykorzystuje, gdyż pomimo swoich wad jest niezawodny i stosunkowo prosty w realizacji. Telegrafia jest sprawna energetycznie, nadajnik prosty, odbiornik również, łączność nie wymaga żadnej skomplikowanej infrastruktury. Gdy odbiorcą ma być mała jednostka, która nie posiada telegrafistów, do rezerwowej komunikacji świetnie nadaje się kanał głosowy. I właśnie to zapewniają stacje takie jak Buzzer, P I P i podobne. Przywitajcie kota. Historia takiej sieci komunikacji na przykładzie bliźniaczej stacji The P I P zaczyna się w latach siedemdziesiątych, kiedy to sieć powiadamiająca dowództwa o kryptonimie Kolos obejmowała okręg północno-kaukaski. Stacja ta pracowała do połowy lat osiemdziesiątych. W tej sieci pracowało wiele odbiorników umieszczonych w jednostkach wojskowych, komisariatach, pokojach łączności, na terenie fabryk wojskowych. Odbiorniki były różne, od profesjonalnych do powszechnego użytku włącznie. Wśród profesjonalnych był tam na pewno R dwieście pięćdziesiąt, czyli Kit, co po rosyjsku znaczy wieloryb i jest to bardzo adekwatna nazwa. Prawdziwa legenda wśród radioamatorów krótkofalowców jeszcze przez wiele lat. Był odbiornik R sto pięćdziesiąt cztery Molibden, używany w radiostacjach przewoźnych R sto dwa, wśród amatorów rzadko spotykany. Był także odbiornik R sto pięćdziesiąt pięć używany w znanej radiostacji R sto czterdzieści. Jej elementy, a zwłaszcza wzmacniacz mocy nadajnika, są bardzo popularne wśród krótkofalowców, także w Polsce.
Powitajmy znowu kota. Jeśli wierzyć innym wspomnieniom, początkowo w sieci działały nawet bardzo stare urządzenia, pochodzące jeszcze z lat pięćdziesiątych. Odbiorniki takie znajdowały się w różnych miejscach i służyły do odbioru zakodowanych wiadomości. Nasza obrona cywilna robi to do dziś. Stacje nadawcze nie pracują całą dobę, a jedynie w ustalonych godzinach podczas ćwiczeń. Wróćmy jednak do głównego tematu, czyli historii tych ciekawych stacji na przykładzie stacji D P I P. Komunikacja z centrum nadawczego w Rostowie nad Donem następowała trzy do czterech razy dziennie na różnych długościach fali. Dlaczego tak? Otóż propagacja fal radiowych zmienia się w ciągu doby zależnie od oświetlenia jonosfery przez Słońce. Po zmierzchu jonosfera zmienia się, a razem z nią zmienia się propagacja fal radiowych. Podczas dnia trzeba użyć fal o wyższej częstotliwości, a nocą o niższej. Dla komunikacji bliskiego zasięgu wystarcza jedna z nich, ale Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich był wielkim krajem i plan łączności musiał być bardzo rozbudowany. I był. Z racji na konieczność precyzyjnego dostrojenia, przed każdą emisją właściwej wiadomości wysyłany był sygnał kontrolny. Najczęściej było to coś podobnego do tu kolos, tu kolos, podaje sygnał do dostrojenia. Adin, dwa, trzy i tak dalej. Kolos jest kryptonimem i popularnym określeniem dowództwa w Rostowie. Gdy mówimy o dowództwie w Sankt Petersburgu, używamy określenia wulkan. Oba kryptonimy są bardzo trafne. Wystarczy obejrzeć dowództwo Okręgu Wojskowego w Rostowie na Google Street View. Zobaczycie, jak dużo, duże obszary zajmuje. A skojarzenie z wulkanem jest proste. Z wulkanu wylewa się lawa i rozlewa się na okolice. Z dowództwa w Sankt Petersburgu tak samo wylewają się rozkazy. Wiadomość na początku była nadawana na żywo, a później z taśmy. Odbywały się tu także rutynowe sprawdzenia słyszalności za pomocą wiadomości takiej jak ta. Tu kolos, wiadomość dla osiemset piętnaście, dwieście dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery. Jak mnie słyszysz? Odbiór. Stacje podległe, które dysponowały tylko odbiornikiem, zgłaszały słyszalność telefonicznie. Proszę Państwa, do dziś taką wiadomość wysyła stacja D P I P. Jest to wiadomość dla, po której następuje lista sygnałów wywoławczych, a następnie pytanie o słyszalność, czyli jak słyszna? Priom.
Для Павел Михаил, Василий Пятерка. Леонид Знак, Григорий Краткий. Константин Зинаида, Иван Знак. Татьяна Щука, Шура Семен. Василий Константин, Еры Единица. Харитон Цапля, Леонид Федор. Шестерка единица, Харитон Женя. Зинаида Борис, Иван Леонид. Леонид Семерка, Ольга Пятерка. Василий Знак, Зинаида Знак. Как слышно, как слышно, прием.
Kontrola czujności stacji odbywa się według skomplikowanego harmonogramu od lat rozpracowywanego przez nasłuchowców. Aby pomóc użytkownikom w, w dobrym dostrojeniu się do sygnału stacji, przypomnijmy o zmianach częstotliwości roboczych, wprowadzono coś, co funkcjonowało od pół wieku w stacjach cywilnych, na przykład w komunikacji morskiej, czyli ciągle nadawany marker, który jednoznacznie ją identyfikował wśród zainteresowanych. Oto przykładowy marker polskiej stacji brzegowej Gdynia Radio nadawany na telegrafii. Niektóre stacje miały również marker głosowy do komunikacji fonicznej. Oto przykład.
Stacja brzegowa Gdynia Radio. Wezwanie ogólne tego strony odbiorników.
Radzieckie wojsko poszło z postępem, idea wprowadzenia dźwiękowego markera została zaaprobowana, wynalazca dostał nawet nagrodę. Ceną za wprowadzenie całodobowego markera stało się znacznie większe zużycie energii, gdyż przedtem nadajniki włączane były tuż przed emisją sygnału, teraz musiały pracować całą dobę. Z czasem sieć odbiorcza stawała się coraz mniejsza. Pod koniec lat osiemdziesiątych zlikwidowano wiele pomieszczeń łączności w zakładach pracy, w komisariatach i cywilnych centrach łączności, bo nie były potrzebne. Nadal jednak sama stacja jest potrzebna, ponieważ ktoś jeszcze jej słucha. Skąd zatem to brzęczenie buzzera i pipczenie stacji D P I P? Jak wspomina radioamator krótkofalowiec Andrzej R W sześć H R M, pierwszy generator markera był zlokalizowany w pomieszczeniu obsługi i pracował do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Takie pomieszczenie obsługi wygląda tak. Andrzej skonstruował wtedy na płytce drukowanej drugi generator, który rozpoczął pracę w pomieszczeniu stacji odbiorczej, z której sterowano pracą nadajnika danej stacji. Tylko to była pełna obsługa w postaci dowódcy zmiany, wszystkich operatorów, bo przy nadajnikach pracowali tylko technicy, którzy byli odpowiedzialni za ich utrzymanie. Proszę Państwa, w podobny sposób działało wiele cywilnych stacji radiowych, wliczając na przykład stację brzegową Gdynia Radio, w której centrum nadawcze znajdowało się na Oksywiu, a centrum odbiorcze działało w Rekowie. Oto anteny centrum odbiorczego i cały teren na mapie. Duży teren. Sam brzęczyk buzzera, wbrew temu co twierdziła Wikipedia, nie pochodzi od żadnego elektromagnetycznego generatora, ale jest to prosty układ z dwoma multiwibratorami, zrealizowany na starych, germanowych tranzystorach serii M P czterdzieści dwa. Dysponujemy nawet schematem ideowym tego generatora zbudowanego przez Andrzeja. Oto to urządzenie. Jak widać, pracują tu dwa generatory oraz prosty układ formowania sygnału. Taki sam układ, choć innymi wartościami podzespołów, od lat pracuje w siostrzanej stacji buzzera, jaką jest D P I P. Ponieważ sam dość prymitywny generator jest zasilany z niestabilizowanego źródła napięcia, można spodziewać się okresowych zmian jego tonu. Po dołożeniu kilku elementów i zmianie wartości innych, można uzyskać sygnał o zmiennym tonie, co posłużyło do budowy markerów dla innych stacji. I w ten sposób łatwiej rozróżnić stacje, gdyż każda z nich brzmi inaczej.
Rezerwowy generator markera znajdował się także w zapasowym centrum komunikacyjnym Aksai. Można było go użyć zarówno do lokalnych nadajników, jak i głównego centrum nadawczego. Konstrukcja generatorów jest tak prosta, że prawdopodobnie działają w niezmienionej formie do dziś, gdyż nie ma tam niczego, co można usprawnić. Jest dobre? Działa? Nie zmieniać. W następnym odcinku opowiem o samych stacjach, o tym, skąd były i są nadawane, jakie są między nimi zależności i co można tam usłyszeć.